Sobota w końcu dała dzika, dzika, dzika. Czas kubie przestał tykać, tykać, tykać. Zła krew wreszcie znika, znika, znika. W zgodzie jedzona będzie pita, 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 pita. Sam dalej w to nie wierzę, dziki dane na klasową wigilię i uwzględnione w prezentu cenę. Ale odjebałeś kurwa hece, trzy miechy trucia dupy cepie. Kuba pener zawsze w dresie, danie dzików było szczere. Ludzie to się wreszcie dzieje, te dwa disy były celne. B kwadrat minus cztery A C, pamiętajcie wzór na delte. Dotrzymanie słowa bezbolesne, dotrzymałeś słowa flecie, już cię nigdy nie przeklnę. Lufy album podbije polską scenę. Dwója z funkcji wymiernej, wszystkie ziomy zdały chemię, a lufa robi se od muzy przerwę. Sobota w końcu dała dzika, dzika, dzika. Czas kubie przestał tykać, tykać, tykać. Zła krew wreszcie znika, znika, znika. W zgodzie jedzona będzie pita, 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 pita. Kuba w końcu dał dzika, Maurycowi za drill zupka chińska. Oficjalnie Kuba to nie cipa, to nie cipa, cipa.